Szukasz sprzętu, który pomoże w sprzątaniu, w gotowaniu lub ułatwi pielęgnację włosów? Najlepiej nie za miliony monet? Marka MOVA przygotowała ofertę promocyjną. Kupisz solidne urządzenia w mocno obniżonych cenach. MOVA S dziesięć Plus to robot sprzątający ze stacją dokującą. Duża moc ssania, wykrywanie dywanów, mopowanie i wiele innych. Jego cena została obniżona o dwadzieścia procent. MOVA J trzydzieści to odkurzacz pionowy z wydajnym silnikiem o mocy czterystu pięćdziesięciu watów, który może sprzątać podłogi do sześćdziesięciu minut. W zestawie wiele końcówek, cena obniżona o dwadzieścia procent. MOVA S cztery Detect, czyli kolejny odkurzacz pionowy. Tym razem moc silnika to czterysta dwadzieścia pięć watów, a maksymalny czas pracy wynosi półtorej godziny. Z okazji Black Friday cena jest niższa o piętnaście procent. MOVA P dziesięć Ultra to jeden z flagowych robotów sprzątających. Cechuje go duża siła ssania i rozbudowana stacja dokująca. Robot sam wymienia wodę i oprócz odkurzania mopuje podłogę za pomocą dwóch okrągłych padów. Jego cena została obniżona o osiemnaście procent. MOVA F D dziesięć Pro to frytownica beztłuszczowa wyposażona w dużą misę oferującą pojemność sześciu litrów. Moc urządzenia to tysiąc osiemset watów.